Cześć, z tej strony Pasieka Miodowa Rozkosz. Miało być więcej filmików, pokazywać całą gospodarkę pasieczną na tych osiemnastkach. Zresztą są te filmiki na internecie. Ale, ale co tu pokazywać, skoro mamy połowę maja i sytuacja wygląda tak, jakby był dopiero marzec. Nawet te pierwsze obloty w marcu po prostu były dużo intensywniejsze niż, niż po prostu teraz te pszczoły robią, bo doszła wymiana wiosenna z zimową. Tej pszczoły, pszczoły wiosennej powinno być dużo więcej niż jest. Pszczoła, pszczoła zimowa już zaczyna obumierać. Także no widać, no pszczoły noszą pyłek, ale co się dzieje? Mogę tutaj Wam przelecieć po kwiatkach, gdzie znajdziemy po prostu pszczoły. Mniszek, mniszek pięknie kwitnie, a pszczoły jakoś nie chcą na niego siadać. Sady zaczęły pięknie kwitnąć. Znowu pszczoły nie chcą siadać. Nie mówię, że pyłku nie ma w ulach, bo robiąc przegląd, no jest tego pyłku. Nektaru, no właśnie chodzi o to właśnie, że tego nektaru za bardzo nie zbierają. Coś tam są jakieś opaski na, na ramkach, ale żeby zalewały tak jak w tamtym roku, no to no nie ma szans. Jest wszystko opóźnione, a wybuchło od razu. Także jak to będzie dalej wszystko wyglądało, się okaże, ale jest wszystko opóźnione i tak jak mówię, wszystko od razu wybucha. Pszczoły jest tyle, ile jest, powinno się z korpusu wylewać. W tamtym roku już były odkłady mocno porobione. W tym roku nawet się nie zanosi jeszcze na to. Musi pszczoła dojść do siły. Sezon hodowlany matek jest opóźniony. Wszystko, wszystko jest opóźnione. Teraz znowu zapowiadają kolejny tydzień chłodów, opady deszczu, przynajmniej tutaj w terenach podgórskich, Małopolska. Także no zobaczymy. No ta pszczoła, no tej pszczoły jest ile jest. Na wylotkach to powinno być po prostu jej czarno, a no a mogłoby, a jest jak jest, no. Także tyle z mojej strony.
Wtedy, kiedy, wtedy, kiedy powinny być chłody, zima, no to matki czerwiły niesamowicie. Robiąc przegląd początkiem stycznia, było tyle pszczoły, co, co powinno być w maju. Były rozkłębione ule, korpusy obsiadywały mi, pszczoły obsiadywały mi dwa korpusy po osiem ramek na czarno, a później, później przyszło ściśnięcie mrozu. Niektóre, niektóre, w niektórych rodzinkach pszczoły zostały na czerwiu, nie poszły za jedzeniem, także te, te rodzinki mi też popadały, te mo- bardzo mocne były rodziny. A później znowu już przyszło ocieplenie, później znowu ochłodzenie, te pszczoły wariowały. No i jest weryfikacja tego wszystkiego. Wtedy, kiedy powinno być zimno, było ciepło, wtedy, kiedy powinno być ciepło, było zimno, także z naturą nie wygramy. Tyle z mojej strony, życzę wszystkim powodzenia. Niech te pszczoły dojdą jak najszybciej do siły pełnej i, i żeby jeszcze coś z tego sezonu wyciągnąć. Pozdrawiam wszystkich.